Czy zastanawiałeś się kiedyś, panno, dlaczego ludzie patrzą na ciebie inaczej? To nie jest podziw. To coś gęstszego. To subtelny cień, który towarzyszy każdemu twojemu krokowi. Prawda jest taka, że twoja energia to siła natury. Tak precyzyjna, tak osłonięta, tak cicho skuteczna, że łamie schematy. Podczas gdy większość tonie w chaosie, ty działasz z logiką szwajcarskiego zegarka. To nie tylko przyciąga brawa. Przyciąga to również zawoalowaną zazdrość. Strach przed czymś, czego nie można kontrolować. I nieodparty urok kogoś, kto wydaje się rozszyfrował kod życia. To, co ma zostać ujawnione, to nie są banały. To jest jedenaście intymnych i niezatartych znaków na to, że twoje światło jest zbyt mocne. I tak, to przeszkadza. Czy jesteś gotów zobaczyć moc, którą naprawdę w sobie nosisz? Energia panny nie jest palącym ogniem jak baran, ani dramatyczną eksplozją jak lew. Twoja siła jest siłą żyznej ziemi i chirurgicznej precyzji. Działa w niewidzialności, u podstaw wszystkiego, co jest prawdziwe i trwałe. I to właśnie ta natura, działająca w cieniu i w szczególe, generuje tak spolaryzowaną reakcję u ludzi. Jesteś znakiem, który uczono być pokornym, służyć, zadowalać się byciem za kulisami. Ale, o ironio, twoje kulisy są bardziej wpływowe niż wiele scen. Stałeś się, być może niechcący, termometrem kompetencji w każdym środowisku. A kiedy się poruszasz, przeciętność odczuwa wstrząs, odczuwa strach. Urok bierze się stąd, że w głębi duszy każdy pragnie tego wewnętrznego porządku, który ty opanowałeś. Zazdrość jest spowodowana tym, że niewielu jest skłonnych zapłacić cenę twojej dyscypliny. Strach jest dlatego, że twoja krytyka, gdy się pojawia, rozbraja każdą iluzję. W tej podróży zerwiemy maskę skromności i spojrzymy prosto w jądro twojej duszy. Nie jesteś tu po to, by być statystą. Jesteś tu po to, by być kluczowym trybikiem, który napędza świat. Odsłonimy każdy z jedenastu znaków, które dowodzą tej mocy. Pierwszy z nich nie dotyczy tego, co robisz, ale tego, czego nie tolerujesz. To jest klucz do wszystkiego. To, co odsuwasz, panno, mówi o tobie o wiele więcej niż to, co przyciągasz. I to właśnie od tego cichego odrzucenia twoja siła zaczyna być zauważana i budzić strach. Pierwszy znak twojej niezaprzeczalnej mocy, panno, to twoja niemal spartańska dyscyplina, którą większość interpretuje jako robotyczną oziębłość. Budujesz swoje życie cegła po cegle, w rutynie, w antycypacji i w prewencji. Tam, gdzie inni widzą nudę powtarzalności, ty widzisz ochronę przed chaosem. Twój dom jest w porządku, twoje ciało, twój kalendarz, a co najważniejsze, twój umysł. Zazdrośnik nie zazdrości wyniku. Zazdrości zdolności do powiedzenia nie, rozproszeniu, którego on sam nie potrafi przezwyciężyć. Twoje życie to mapa spełnionych celów, a nie pustych marzeń. Nie gubisz się w mglistych obietnicach. Jeśli do czegoś się zobowiązujesz, jest to wykonane z stu procent precyzją i stu procent zaangażowaniem. Ludzie obserwują twoją konsekwencję i porównują ją z własną niestałością. A to porównanie jest bezlitosnym lustrem.
Czy rozpoznajesz tę subtelną zazdrość, która pojawia się, gdy nie potrzebujesz wymówek, że nie zrobiłeś tego, co obiecałeś? Podziel się w komentarzach, kiedy ostatnio twoja organizacja została pomylona z brakiem pasji? Oni nie rozumieją, że twoja pasja tkwi w porządku. Twoja buntowniczość polega na nieuleganiu zbiorowej dezorganizacji. To jest cicha moc i dlatego budzi tak duży strach, bo to dowód na to, że większość mogłaby, ale nie chce. Twoja miara doskonałości nie jest wysoka dla innych, jest wysoka dla ciebie samego. I przez to mimowolnie zmusza wszystkich do ponownego przemyślenia własnej przeciętności. Ale ta cała dyscyplina generuje inny efekt uboczny, aurę niedostępności. I to prowadzi nas do drugiego znaku, bezlitosnego filtra ludzi. Twój umysł, panno, nie jest wysypiskiem emocjonalnych śmieci. I dlatego jesteś mistrzem w cichej eliminacji. Nie robisz scen, nie dramatyzujesz. Po prostu obserwujesz toksyczność lub powierzchowność i z tą samą precyzją, z jaką układasz szufladę, przenosisz tę osobę do sektora dalekich znajomych. Ludzie nie boją się twojego gniewu, boją się twojej chirurgicznej obojętności, boją się uświadomić sobie, że nie są niezbędni, że twoje życie nadal kwitnie bez ich hałasu. Dla większości bycie ignorowanym jest gorsze niż konfrontacja, a ty, ze swoją nienaganną logiką, wiesz, że energia wydana na konfrontację to marnotrawstwo. Twoje milczenie jest twoim najostrzejszym mieczem. Twoja energia jest tak silna, że naturalnie odpycha to, co jest płytkie. Jesteś społecznym immunologiem, który filtruje bakterie, zanim zaatakują system. Strach tkwi w tym, że nie można tobą manipulować za pomocą emocji. Gdy ktoś próbuje emocjonalnego szantażu, odpowiadasz logiką. Gdy próbują winy, odpowiadasz faktami. Ta psychologiczna niewrażliwość to mur, na który większość ludzi nie ma narzędzi, by się wspiąć. Twoja obecność wymaga autentyczności, a to właśnie przeraża przebrania. To strach przed zdemaskowaniem, a ty demaskujesz nie ze złośliwości, ale po prostu będąc. Twój umysł jest fortecą, a to, co potrafi zmapować w świecie, ujawnia trzecią, jeszcze głębszą moc, twoją zdolność do widzenia prawdy za kurtyną. Urok, który wzbudzasz, panno, nie jest estetyczny, jest intelektualny. Posiadasz spojrzenie rentgenowskie. Nie słyszysz tylko tego, co jest powiedziane. Wychwytujesz drżenie w głosie, sprzeczność w geście, słowo, które zostało celowo pominięte. Jesteś mistrzem zimnego odczytu, analitykiem, który demontuje iluzję niemal natychmiast. Ludzie są zafascynowani, ponieważ potrafisz nazwać ich zamęt. Ujmujesz w słowa to, co czują, ale czego nie mają odwagi wyznać. A to jest niemal aktem magii. Jednak ta umiejętność jest korzeniem zazdrości. Jeśli widzisz prawdę w innych, widzisz również hipokryzję, powierzchowny wysiłek, brak zaangażowania. A ponieważ nie jesteś typem, który chwali miernotę, twoja obecność staje się testem. Stajesz się latarnią morską, której ludzie nie chcą zapalać. Wolą żyć w komfortowej ciemności kłamstwa. Twoja klarowność nie jest darem. To ciągły trening uwagi.
Zauważasz szczegół, który ujawnia całość. Widzisz rozwiązany węzeł, który skazuje całą tkaninę. Ta zdolność syntezy i diagnozy daje ci prawdziwy autorytet, a nie ten narzucony. Ludzie szukają cię w kryzysie, ponieważ w głębi duszy wiedzą, jesteś jedyną osobą, która nie będzie ich głaskać po głowie. Dasz im rozwiązanie i będzie ono boleśnie precyzyjne. Ale jest cena za widzenie tak wiele. Ta cała klarowność manifestuje się w wymaganiu, które staje się potężną bronią. I to jest nasz następny punkt. Twój czwarty znak, panno, to twoja bezkompromisowa żądza doskonałości. I tu leży sedno zazdrości. Nie rywalizujesz z innymi. Rywalizujesz z maksymalnym potencjałem samego siebie. A ten standard, który jest wewnętrzny, ostatecznie obnaża słabość otoczenia. Większość ludzi zadowala się wystarczająco dobrym, da się przeżyć. Posprzątam później. Ty nie. Masz niemal fizyczną awersję do źle wykonanej pracy, do obietnicy złamanej przez lenistwo, do braku dopracowania. Twój umysł zmusza cię do poprawiania, doskonalenia, szukania wersji dwa zero wszystkiego. A kiedy coś dostarczasz, twój rezultat jest nieuchronnie punktem odniesienia. Co jest najbardziej przerażające dla zazdrośnika, to fakt, że robisz to wszystko po cichu. Nie robisz tego dla uznania. Robisz to, ponieważ niedoskonałość sprawia ci ból. Twoją siłą jest zdolność do produktywnego perfekcjonizmu. Zazdrośnik mówi, że jesteś obsesyjny, neurotyczny. Prawda jest taka, że on nie może znieść faktu, że twoja obsesja prowadzi cię do miejsca, którego on nigdy nie osiągnie, ze swoją mentalnością szukania drogi na skróty. Ta energia jest fascynująca, ponieważ manifestuje się w efektywności. Jesteś osobą, która rozwiązuje problem bez potrzeby trzech spotkań. Jesteś praktycznym rozwiązaniem teoretycznego chaosu. A ta moc materializacji doskonałości jest dla większości zagadką, cudem lub, co gorsza, osobistą afrontem. I ta cała precyzja, ta organizacja umysłowa znajduje odzwierciedlenie w tym, jak radzisz sobie z czymś, czego większość desperacko próbuje uniknąć – emocjonalnym chaosem. Piąty znak twojej mocy to sposób, w jaki reagujesz, gdy świat staje w płomieniach. Podczas gdy wszyscy wokół panikują i paraliżują, ty, panno, aktywujesz swój tryb operacji sprzątania. Kryzys nie jest dla ciebie końcem, jest problemem do rozwiązania. Twój umysł, wytrenowany do porządku, widzi w chaosie zbiór danych, które trzeba uporządkować. Nie toniesz w emocjach. Wkładasz je do arkusza kalkulacyjnego. Strach, który inspirujesz w chwilach kryzysu, to strach przed twoim spokojem. Ludzie są przerażeni twoją zdolnością do oderwania się od rozpaczy i skupienia na kolejnym logicznym kroku. Widzą to jako niewrażliwość. Ty widzisz to jako inteligentne przetrwanie.
Skoro emocje nie gaszą pożaru, po co na nie marnować czas? Dlatego jesteś niewidzialną kotwicą. Nie musisz być krzyczącym liderem. Jesteś osobą, która wie, gdzie jest gaśnica, która już zadzwoniła po pomoc i która oblicza straty, zanim dym opadnie. Ten rodzaj kontroli emocjonalnej i operacyjnej jest definicją silnej energii. Nie ugina się pod zbiorową histerią. Przyciągasz urok tych, którzy szukają bezpieczeństwa, którzy potrzebują portu w czasie burzy. Ale jednocześnie przyciągasz strach tych, którzy nie potrafią zrozumieć, jak to możliwe, by nie ulec dramatowi. Udowadniasz, że dyscyplina umysłowa jest największą formą siły. Ta wewnętrzna forteca sprawia, że nie potrzebujesz walidacji. A niezależność twojej samooceny prowadzi nas do następnego punktu uderzenia. Twój szósty znak, panno, to cicha samoocena. Nie potrzebujesz publiczności, aby znać swoją wartość. Twoje poczucie bezpieczeństwa nie opiera się na oklaskach, ale na solidnych fundamentach twoich dokonań i twojej spójności. Nie robisz sobie selfie w duchu self-help. Ty doskonalisz nową umiejętność. Nie mówisz o byciu dobrym, ty jesteś dobry i pozwalasz, by rezultaty mówiły same za siebie. Zazdrośnik próbuje cię umniejszyć, bo potrzebuje podium, ale ponosi porażkę, ponieważ twoje podium jest wewnętrzne. Jesteś swoim najsurowszym sędzią, a jeśli sam się uniewinnisz, zewnętrzna opinia jest tylko szumem. Fascynacja rodzi się stąd, że ta niezależność od walidacji jest niezwykle pociągająca. Ludzie chcą wiedzieć, skąd bierze się ta pewność, ta aura sam sobie poradzę. Nie ubierasz się, żeby zaimponować. Ubierasz się, żeby czuć się komfortowo i funkcjonalnie. Nie mówisz, by zostać zaakceptowanym. Mówisz, by przekazać coś istotnego. To jest twoja najbardziej wywrotowa siła. Odbierasz władzę nad swoim życiem każdej zewnętrznej ręce. Nie można cię kupić łatwymi pochwałami ani powalić pustą krytyką. Twoje źródło energii jest samoregenerujące, a dla tych, którzy żyją z cudzej aprobaty, jest to nierozwiązana zagadka i oczywiście cel zazdrości. Ale ta siła samokontroli manifestuje się również w formie mocy, która jest całkowicie niedoceniana. Twoje mistrzostwo w byciu produktywnym duchem. Siódmy znak to moc produktywnej niewidzialności. Jesteś duchem, który wykonuje pracę. Nie potrzebujesz świateł Jupiterów, statusu ani uznania, by działać. Po prostu działasz. Strach, panno, polega na lęku przed niewiedzą, kto sprawuje kontrolę. Nikt nie wie, co knujesz, co studiujesz, ani jaki jest twój następny ruch. Jesteś umysłem za kurtyną, strategiem, który woli, by błyszczał rezultat, a nie twój wizerunek. To tworzy aurę wszechobecności. Ludzie zauważają, że tam byłeś, tylko wtedy, gdy problem jest rozwiązany lub gdy projekt działa idealnie, a zespół jest zdezorientowany, kto do licha to wszystko zorganizował. Odpowiedź to prawie zawsze ty.
Nie zostawiasz niepotrzebnych emocjonalnych śladów. Twoja komunikacja jest funkcjonalna, twoja obecność jest dyskretna, ale twój wpływ jest ogromny. Fascynacja polega na próbie rozszyfrowania twojego kodu. Ludzie próbują cię odczytać, próbują cię rozszyfrować i ponoszą porażkę, ponieważ twoja złożoność tkwi w szczegółach, a nie w wielkich deklaracjach. To jest twój atut. Siła, która się ukrywa, zawsze jest bardziej obawiana niż siła, która się obnosi. A ta dyskrecja sprawia, że gdy w końcu się pojawiasz, twój głos ma potrójną wagę. A ten głos, używany do analizowania i krytykowania, staje się naszym ósmym punktem. Twoja zdolność do dostarczenia nagiej i surowej prawdy. Ósmy znak twojej mocy to twoja sława surowego krytyka. Ale co jest w tym fascynujące, panno, to fakt, że w głębi duszy ludzie proszą o twoją krytykę. Wiedzą, że twoje spojrzenie trafi prosto w słaby punkt, ale ten słaby punkt jest jedynym, który musi zostać naprawiony, aby całość zadziałała. Twoja krytyka nie ma na celu umniejszenia, ma na celu ulepszenie. Nie zależy ci na popularności, zależy ci na byciu użytecznym. A ta brutalna uczciwość jest rzadka. To luksus. Strach, który generujesz, to strach przed twoją prawdą. Ludzie obawiają się, że wypowiesz na głos to, co już wiedzą w ciszy umysłu. Jesteś lustrem, które nie zniekształca. Zazdrość pojawia się, ponieważ twoja krytyka jest prawie zawsze niepodważalna. Jest uzbrojona w dane, logikę i najlepszą intencję naprawienia, a nie zranienia. A to rozbraja emocjonalny argument. Jesteś przyjacielem, który mówi, to jest błąd i musisz się zmienić. Podczas gdy wszyscy inni mówią, świetnie sobie radzisz, wyluzuj. W przyszłości będą pamiętać, kto dał im cukier, a kto dał im gorzkie, ale skuteczne lekarstwo. Twoja krytyka jest aktem służby, a fascynacja polega na tym, że w świecie pochlebców jesteś jedynym, który zmusza do bycia najlepszą wersją samego siebie. To ból, który cię wyzwala. Czy zdarzyło ci się cofnąć, by nie zranić czyjegoś ego, wiedząc, że prawda była jedyną rzeczą, która uratowałaby tę osobę lub sytuację? Zastanów się nad tym i podziel się refleksją. Ale ta analityczna inteligencja nie jest przeznaczona tylko dla świata zewnętrznego. Dała ci moc samouzdrawiania, która jest dziewiątym znakiem twojej siły. Dziewiąty znak twojej energii to twoja zdolność do samoregeneracji. Traktujesz swoje życie jako projekt podlegający ciągłemu ulepszaniu lub modernizacji. Kiedy zawodzisz lub czujesz się przeciążony, nie załamujesz się, izolujesz się i robisz inwentaryzację. Analizujesz błędy, tak jak naukowiec analizuje nieudany eksperyment. Co poszło nie tak? Jaki szczegół zawiódł? Zazdrosny tego nie potrafi. On wpada w spiralę użalania się nad sobą. Ty wchodzisz w tryb naprawy. Ta odporność nie jest emocjonalna, jest logiczna.
Twoja siła nie tkwi w poczuciu, że będzie lepiej. Tkwi w dokładnym poznaniu kroków, które musisz podjąć, aby się poprawić. Jesteś mistrzem w detoksykacji nawyków, ludzi, otoczenia. Pozbywasz się nadmiaru w metodyczny sposób. To utrzymuje twoją energię czystą i niewyczerpaną. Odrzucasz śmieci, a to jest to, co utrzymuje twoją duszę w czystości. Wigoru twojego zdrowia psychicznego i fizycznego zazdrości się, ponieważ jest on widocznym rezultatem szeregu poprawnych i powtarzanych decyzji. Ludzie chcą twojego wyniku, ale nie chcą twojego procesu. Twoje ciało, twój umysł i twoje otoczenie są twoją świątynią. I czyścisz je z religijną powagą. Ta siła, to ciągłe oczyszczanie, czyni cię niemal niezwyciężonym na dłuższą metę. A ta czystość intencji prowadzi nas do twojej sekretnej broni, która jest dziesiątym punktem. Sposób, w jaki postrzegasz prawdziwe bogactwo. Dziesiąty znak twojej energii, panno, to twój zdrowy, wręcz pogardliwy stosunek do pustego luksusu. Nie jesteś ascetą z powodu religii, ale z powodu inteligencji. Rozumiesz, że prawdziwe bogactwo nie polega na gromadzeniu rzeczy, lecz na jakości tego, czego używasz i na braku tego, co jest zbędne. Inwestujesz w długowieczność, a nie w chwilowy status. Fascynacja, którą wzbudzasz, bierze się stąd, że odmawiasz udziału w wyścigu szczurów konsumpcji. Żyjesz w bardziej elegancki i wyrafinowany sposób, nie potrzebując oczywistych marek. Twój dom nie jest muzeum. Jest funkcjonalny i piękny. Twoje dobra są wysokiej jakości, ale nie rzucają się w oczy. Twoje życie jest zorganizowane, a to jest twoja największa deklaracja bogactwa. Widzisz przez zasłonę dymną pozorów, a to rodzi zazdrość, ponieważ grasz w inną grę, w której zasady statusu społecznego się nie stosują. Twoja energia jest silna, ponieważ nie jest uwarunkowana potrzebą wyglądania na bogatego, lecz bycia wolnym od długów i zamętu. Twoja moc tkwi w twojej zdolności do upraszczania. Redukujesz, odcinasz nadmiar i zostajesz tylko z esencją. A ta esencja jest niezachwiana. I to poszukiwanie esencji prowadzi nas do ostatniego i najgłębszego znaku. Twojego przeznaczenia jako uzdrowiciela i osoby rozwiązującej problemy. Ostatni i najsilniejszy znak twojej energii, panno, to twoje mimowolne narzucanie się jako osoba niezbędna. Nieważne dokąd się udasz, zawsze będziesz punktem oparcia, osobą rozwiązującą chroniczne problemy, uzdrowicielem nieporządku. To twoje przeznaczenie. Próbujesz być jednym z wielu, ale twoja natura zmusza cię do wyróżniania się jako jedyny trybik, który naprawdę działa. Największy strach, jaki inspirujesz, to strach przed twoją nieobecnością. Ludzie zdają sobie sprawę, że jeśli opuścisz otoczenie, cała struktura się zawali. Nie jesteś gwiazdą, ale jesteś cementem.
Zazdrość pojawia się, ponieważ otrzymujesz uznanie, o które nie prosiłeś, oraz kompetencje, których oni nie potrafią powtórzyć. Mogą próbować naśladować twoją dyscyplinę, ale nie potrafią powtórzyć twojej intencji bezinteresownej służby. Twoja fascynacja tkwi w twojej niezaprzeczalnej użyteczności. Jesteś antidotum na chaos, a to jest forma władzy, która nie potrzebuje tronu. Wystarczy długopis i problem do rozwiązania. W gruncie rzeczy jesteś uosobieniem dojrzałości, a dojrzałość jest zawsze siłą najbardziej obawianą w świecie, który próbuje pozostać dziecinny. Twoja siła jest tak wielka, panno, że nie martwi się o bycie zauważoną, ale o bycie niezbędną. A bycie niezbędnym ostatecznie jest najgłębszą i najtrwalszą władzą ze wszystkich. Widzisz, panno? Energia, którą nosisz, nie jest energią wojownika, który musi krzyczeć, by zostać usłyszanym. Jest to energia rzemieślnika, który pracuje w ciszy i pozwala, by jego dzieło mówiło samo za siebie. Jeśli zazdrość cię prześladuje, to dlatego, że przestałeś rywalizować o miernotę i zacząłeś rywalizować o wieczność. Jeśli strach ci towarzyszy, to dlatego, że reprezentujesz porządek w świecie uzależnionym od dramy. A jeśli otacza cię fascynacja, to dlatego, że w głębi duszy wszyscy pragną twojego spokoju, twojej klarowności, twojego niezachwianego fundamentu. Nie przepraszaj już za swoją organizację. Nie łagodź już swojej krytyki. A przede wszystkim nie umniejszaj swojego światła, aby przeciętność innych czuła się komfortowo. Twoją misją nie jest być kochanym przez wszystkich. Twoją misją jest być niezbędnym. Prawdziwa gra twojego życia polega na zrozumieniu, że twoja siła tkwi w służbie, ale twoja władza tkwi w rozeznaniu, w wiedzy, kiedy służyć, a kiedy po prostu odsunąć się od tego, co nie jest czyste. Twoim największym aktem mocy jest moment, gdy się wycofujesz. Nie uciekasz, oszczędzasz swoją energię, ten witalny motor, którego tak zazdroszczą, na następne wielkie dzieło. I oto ostateczne objawienie, które musi usłyszeć twoja dusza. Zazdrość, strach, fascynacja. To wszystko nie dotyczy ich. To lustro twojej własnej mocy, której jeszcze nie pozwoliłeś sobie poczuć w pełni. Nie przyszedłeś naprawiać świata, ale naprawiać swój własny. A czyniąc to, mimowolnie go transformujesz. Nie jesteś doskonały, jesteś ciągłym poszukiwaniem doskonałości. I to to poszukiwanie czyni cię najbardziej wywrotową i transformującą siłą zodiaku. Nie walcz z tą aurą, która cię otacza, po prostu jej używaj. Bo w głębi duszy, panno, jedyną rzeczą, której potrzebujesz, jest przestać wątpić we własną diagnozę. Twoja dyscyplina nie jest ciężarem, jest twoją wolnością.